Siema, witajcie w kolejnym odcinku Simsów na moim kanale. Zważywszy na to, że e, chcielibyście obejrzeć jeszcze więcej odcinków o pani Zadeckiej, a też jednocześnie widziałam prośby na temat nowego odcinka Patosimsów, postanowiłam sobie jeszcze raz połączyć i stworzyć taką swoistą kolaborację pani Zadeckiej wraz e, z Patuskami, ponieważ no, <laughs> jak mam być szczera, e, nie mam pomysłu za bardzo, jak udźwignąć i ruszyć dalej fabułę, jeżeli chodzi o Patosimsy. No w sumie <laughs> troszeczkę ciężko jest w ogóle coś wymyślić, ponieważ u Patosimsów, jak to u Patosimsów, króluje Mroczny Kosiarz oraz Barabara, więc to by było trochę monotematyczne, tak jakby jeszcze raz tutaj panią Zadecką zaprosić. E, zrobimy to, ale mam jeszcze lepszy deal, ponieważ pomyślałam sobie, że może stworzymy nową serię Pani Zadecka na wakacjach. E, tak, dzisiaj wspólnie z moimi patuskami ją sobie zgarniemy do jakiegoś otoczenia wa- wa- wakacyjnego. Tylko najpierw musimy ją przywołać. I pytanie za sto punktów, czy ona będzie teraz figurować jako studentka, czy może znowu jako osoba starsza, ponieważ z Zadecką nigdy nic nie jest wiadomo. <laughs> Ale w ogóle ona już jest przypisana do rodziny Cacko, co jest beką. No dobrze, to teraz musimy jeszcze wziąć drzewo genealogiczne i ją zaprosić do wspólnego zamieszkania. Tak, jest jako staruszka. Okej, całkiem nice. Albo niekoniecznie. Tak mi się zdaje, że jej się jakoś wzrost pomniejszył. Yy. Teleportuj się tutaj, Halszka. Nie, okej, okej, już się bałam, <laughs> że zmieniła się w jakieś dziecko e, fizycznie czy coś, ponieważ Zadecka też lubi się w taki sposób bagować. E, no dobra, zakładam, że oczywiście samą panią Zadecką nie mogę sobie wyjechać na, na wakacjony żadne, ponieważ już miałam problem z uczelnią, żeby cokolwiek... O, <laughs> ten gość w tej windzie. <laughs> To jest naprawdę maskotka serii Patosimsów. Ciągle o nim zapominam. Teoretycznie ona ma taką możliwość zadzwonić, ale ona chyba jakoś nie potrafi sama z siebie z telefonu korzystać. Tak myślę, tak uważam, tak sądzę. Yy, no ale, ale. Ale idzie do tego telefonu, więc może po prostu ona miała taką przeszkodę tylko i wyłącznie na studiach? No właśnie, baguje się tutaj przy tym tele... Aha, i też jednocześnie sama siebie karci. Super. No dobrze, no to w takim razie Patociot musi wziąć wszystko w swoje śmierdzące ręce i wakacje, wykup wakacje. Ciekawe, czy w ogóle będziemy zdolni zaprosić panią Zadecką na wspólne wakacje. Czy gra na to przyzwoli? Ale liczę na to, że tak.
Chyba tak. Hmm, w ogóle jakoś mi dziwnie tutaj posegregowano tych wszystkich simów. Aha, oni posegregowali mi ich alfabetycznie, jeżeli chodzi o imiona. Bo właśnie ta gra jest o tyle głupia, że czasami segreguje nazwiskami, a czasami <laughs> imionami, nie wiadomo. Ale jest pani Zadecka, dobra, to weźmiemy panią Zadecką. I może, żeby tak właśnie Pato Simsom stało się zadość, to weźmy sobie Teskacza i Biedrę jeszcze. A te wspólne wakacje będą na pewno cudowne. Czy kogoś z domu brać? <laughs> Myślę, że nie. W ogóle jestem ciekawa, czy mi odpali ta cała strefa wakacji z panią Zadecką na czele. Może wioska Takemizu? Albo Trzy Jeziora, albo może, no nie wiem. Hmm. Ciężki wybór. Hmm. Tutaj chyba musi mi moja kostka pomóc, ale akurat nie widzę jej u mnie na biurku. Chciałam sobie zrobić takie losowańsko, ale kurde, ja się zgubiłam. Dobra, wioska Takemizu, bo tak pierwsza myśl to była wioska Takemizu, a ta myśl chyba powinna być najlepsza, ale kurde, ktoś mieszka w najlepszym hotelu. Ale tu też jest bardzo dobry hotel, okej. Mamy wpytę kasy, mamy <laughs> e, pół miliona simoleonów, także nie musimy się ograniczać. Tylko jestem ciekawa, co z tą panią Zadecką? Czy ona łaskawie wyrusza na te wakacjony razem z nami? Czy w ogóle taksówka przyjechała? To znaczy, przepraszam, autobus. Strasznie małe autobusy są w tych Simsach, ale powiedzmy, że to jakiś może mikrobus. No idziesz na te wakacje, głupia pindo. Co ona robi? Idziesz? Idzie! Ona idzie! Nice, a patociot już jest, już grzeje dupę. Już grzeje dupę od dawna, czeka na panią Zadecką. No dobra. Ale jak posłusznie skika. No dobrze, he he. Tylko jestem ciekawa, czy to się w ogóle załaduje, czy przypadkiem mi gra się nie skraszuje do Windowsa. Sorry za dźwięki w tle, ale piję sobie kawusię. No już lepiej. Dobra. Trzymaj tak kciuki, żeby to się załadowało. W ogóle jestem ciekawa, jak pani Zadecka zareaguje na terenach wakacyjnych, ponieważ zawsze jest z nią tak, że ona za jakim, po, po jakimś czasie chce liwnąć i ona rzeczywiście się liwuje, ale czy da się w ogóle liwnąć z terenu wakacyjnego? Ech. W ogóle... <laughs> O, dobra, bo już miałam mówić, że muzyczki przez dłuższy czas nie słyszę i chyba już coś się gubi, ale nie, dobra, muzyka gra jest zajebiście.
Pa, pa. Sra, ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Sra, ta, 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 ta. Dobra. <laughs> Coś tej błazenady. Liczę na to, że to się wczyta. To się musi wczytać. To się musi udać. W ogóle, by the way, przyjeżdża po nich autobus, który jest samochodem, a teraz nagle mi się pojawia samolot, nie? <laughs> W końcu oni czym jadą? Samochodem? Samolotem? Coś tutaj jest nakićkane. Tu, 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 tu. No dawać. Okej. Coś czuję, że to się uda. <gasps> Udało się! Serio? Hello? No rzeczywiście, jesteśmy, jeszcze ta gra żyje. Czyli, że chyba nam się udało. Nawet mamy nasze patorodzeństwo. A ten chce zjeść, kurde, przysmak z dzieciaka z grilla. No <laughs> piękna rodzina. Ona w ogóle chce na wycieczkę jechać. Jak słodziutko. Mm, dobra, musimy sobie zadekować jakieś dwa apartamenty. No problemos, moim zdaniem. Ups, no cóż, no rodzeństwo będzie mieć jedno łóżko. Oj tam, oj tam. To tylko patosimsy. Dobra, zamelduj się. A mam nadzieję, że ta stara prukwa będzie chciała coś. Czy ona w ogóle może z kimś flirtować sama z siebie? Bo oczywiście... Aha, w ogóle ja nimi nie, nie mogę sterować, zapomniałam. Opowiedz sprośny żart, tak bardzo patosimsy. Zadusia. O, jej się podobał w ogóle ten sim, który podwozi do pracy. Pryszy, pryszy. Czy coś jej się uruchomiło? A propos pani Zadeckiej, chcę porozmawiać z nią. Dobra, no to rozmawiajcie. Rozmawiaj, pogawędka. Aha, dobra, tu się baguje. Mm, ale może... O, spytaj się go, co tutaj jest ciekawego.
Vova. Dashpakiva.
Nie no, piękne. Okej, zarezerwuj wyprawę. Może las bambusowy? Da radę w ogóle? Da radę. Wszyscy. Wszyscy now, natychmiast. Czy ona pojedzie na te wakacje? Tfu. Na tą wycieczkę. Idzie! Ja! Całkiem dobrze to sprawnie wszystko ten funkcjonuje. Ciekawe, w którym momencie ta gra się zbuntuje i uzna, że jednak nie chce tego kontynuować i albo będzie error, albo po prostu nie wiem co. Już się to trochę wszystko ścina, ale no, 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 działa, działa, kurde. <laughs> Dobre, dobre. Mm, walczyć!
Yy, że jeśli chcą się rozwijać, muszą porzucić dobra materialne. Grupa jest wyczerpana i obolała. Boże, już bałam się, że cały nasz hajs wezmą. <laughs> Skoro mają porzucić dobra materialne, no całe szczęście. Tylko jestem ciekawa, czy pani Zadecka w ogóle może jeść, może spać? Hmm. <laughs> Dobra, już wiemy, że niestety pani Zadecka nie może mieć kontaktu z telefonem. O, nawet coś jej się spełniło. O, pocałuj. Pierwszy pocałunek! Czy ja mam włączone filmiki? Muszę mieć. Dawać, z patodziadem. Pierwszy pocałunek. Ja chcę to zobaczyć. O, o. O, o. Dobra, jedziemy, jeszcze jesteśmy.
Che modo esi?
O. Pani Zadeckiej się chyba nie podobał ten pierwszy pocałunek, <laughs> trzeba to stwierdzić. O Jezu, już gra mi się znowu przycięła. Nie. Dobra, żyjemy jeszcze. Okej. To teraz jedziemy z kolejną cutscenką. W ogóle to może zaraz spróbujmy się na jakąś parcelę publiczną wybrać. Nad nimi tak nie mam kontroli, więc ja mam wywalona. To też w ogóle sobie do pani Zadeckiej już pomasować. Kurde, Zadecka jaka rozchwytywana. Ale teraz ona się zupełnie inaczej zachowuje niż na, na, ty, na tej uczelni. Bo wtedy to nie było z nią w ogóle kontaktu, a teraz to jest naprawdę bardzo mocno posłuszne. Zadawanie się z patosimsami naprawdę ją tutaj, kurde, <laughs> dobrze na nią wpływa. No dobrze. No, Boże, no kupiłam wam drugą kwaterę, wy idioci. No dobrze, no to teraz... No nie możecie barabara zrobić? O, nawet się uśmiecha. <laughs> I z tą torebką wszędzie. W ogóle jakie oni mają relacje? No trochę słabe, kurde. A teraz będą najlepsi przyjaciele. No bo oczywiście on nie może nic z nią, nie. Tylko ona musi to wszystko inicjować. Ale jaja. Ale jajca. Zadecka to jest koks i mistrz. Halo, gro. <laughs> Halo. O, dobra, jesteśmy, okej. No, czy będziecie już najlepsi przyjaciele? Nawet miała pragnienie z tym związane. I co w ogóle na D J-ce grać, co? Tańczyć taniec połamania, co ona to jest szalona. No, czy coś może między wami więcej zajść? Ale kurde, od razu jej się mimika naprawiła, ona się potrafi uśmiechać, ona nie jest tak wiecznie wkurzona. Flirtuj, pieść, dotykaj.
O, nie, już znowu, już znowu nie ma mimiki. Pochwaliłam ją zanadto. Sugestie. Dobra, potem może coś ona będzie z Biedrą, ten teges. W sumie i tak ona się nudzi. A ten co robi? Rozmawiaj. No, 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 no. No. Nie przyszalawszy. O! Ups, sorry, to tak miało być. W ogóle jakie jeszcze cutscenki są?
Nolava?
Cutscenki porodowe, cutscenki barabarowe, cutscenki pierwszy pocałunek, cutscenka na, na studiach, cutscenka jak ktoś dorasta. No chyba już nie mamy zbyt dużego pola manewru. No cutscenka jeszcze jak porywa kogoś U F O, ale tę cutscenkę już widzieliśmy z panią Zadecką. Jak nie, to zapraszam na ten odcinek, działo się dużo.
Oh,
No dobra. Hmm.
<laughs> Miguel.
Możesz go zaprosić? Możesz, dobra. Mam nadzieję, że teraz to Barabara pyknie. No musi. Nie. Niedobrze. A idź. Nawet gorących nie mają, to jest dziwne. To jest w sumie wszystko dziwne, co tu się dzieje. A gdzie jest ten Biedrix? Biedrix? Biedrix się myje. Kurde. To może, nie wiem, idźmy gdzieś. Możesz kopać w poszukiwaniu skarbów, to może nauczymy się tej teleportacji, czy tam jakiejś tej od tego dziada. O Jezu, przestań. Zadecka, już zaczynasz odpierdaczać. Już cię pochwaliłam. Cię zdążyłam pochwalić. Już nawet uznałam, że jesteś fajny sim. A ciekawe, jak będziesz w ogóle kopać. A, nie możesz kopać. Spróbuj jeszcze raz. No. No Jezu, znowu jej się załącza jakiś ten tryb. Jestem panią Zadecką. Muszę wszystkich wkurzać. Nie, kopię coś, okej. Niewidzialną e, łopatą, siłą telekinezy. Ale kurde, kopię. No i git. Gicior. Ale chyba nie dokończyła tego kopać. No dawaj, wykop coś. Stara torbo z torbą. No nic nie może wykopać? Yy, bullshit. Niedobrze. Czekaj, przecież patodziad, on ma milion tysięcy perek. Ma milion tysięcy rzeczy w plecaku, już pewnie dawno był u tego starego dziada. No dobra, no to... Patodziad pójdzie do starego dziada. Razem z nim reszta. E, e, lo... Okej, dobra. Jeszcze żyjemy. E, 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 jak tu się szło gdzieś? E, idź na parcelę, parcela publiczna. Ze wszystkimi, bez wszystkich za habety. Pa- pagoda w cieniach. O, o to mi chodziło. Pani Zadecka, idziesz? Idzie. Wszyscy idą. I fajnie.
Kurde, ta gra mi przycina, masakra. Masakroza. No ale co się tu dziwić. No ale ona się wlecze, Zadecka, rusz się. Chociaż nie, biedra, kurde, się najbardziej wlecze. Ta w piżamie się nie przejmuje, no. <laughs> I ta latająca torebka tam była. I ten milion, trylion, sekstylion, pizdylion yy, ekranów wczytywania. No ale może mi to wybaczyć, ja nie chcę mi się obrabiać w filmiku tylko po to, żeby wyciąć te, te, te minuty, nie wiem, minutę, dwie. <laughs> Sorry z góry. Ale tak mam, mogę się przyznać. I się przyznaję. Jestem szczera, po prostu nie chce mi się. Gdybym chociaż potrafiła śpiewać, to może bym wam coś pośpiewała, żeby tak troszeczkę było fajniej, e, jakoś uatrakcyjnić wam patrzenie się w to wczytywanie Pagoda w cieniach, nie? Ale czy nie potrafię? Znaczy mogłabym spróbować, ale, ale potem nie będę płacić za waszego laryngologa i psychiatrę, bo nie wiem, w sumie nigdy nie, nigdy nie próbowałam tak na serio śpiewać, ale wydaje mi się, że chyba nie potrafię. Bo zawsze z muzyki, jak kazali śpiewać, to dostawałam trójki <laughs> i trójki minus, więc no, chyba to nie było przyjemne dla ucha. No, więc po prostu może popieszczę wasze, wasze uszy moim seksownym głosem. <laughs> Dobra. Kurde, no jesteśmy w końcu. Elo, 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 elo. Ten wyjazd był wart każdego simoleona, pani Zadecka, nie no, złoto. Dobra, teraz pani Zadecka musi się napić herbatki, gdyż musimy wezwać tego kolejnego zbugowanego N P C. On tu jest nawet, o, podaj herbatkę. Pani Zadecka podaje herbatkę. Ten jeden w stroju kąpielowym, dru-, druga w piżamie. No i zaraz będą dekoncentrować tą panią Zadecką, bo się znowu załączy, że o, jestem panią Zadecką, muszę was upieprzyć. O. Teraz musisz z nim pogadać, no na pewno.
Melavoso?
Gdzie ten dziad? O, Zadecka nauczy się tai chi. Czy ona będzie robić tai chi? Nie, kurde, szkoda. W ogóle to chyba przez przypadek pobrałam jakiegoś fixa na to tai chi. Zupełnie przez przypadek, ponieważ był czas w moich rozgrywkach, że oni non-stop wszyscy nadupcali tai chi jak szaleni. A teraz jakoś zapomnieli o tym, więc nie wiem, musiałam chyba coś przez przypadek pobrać. No mówiłam, że to... No, ja... No i co, ten mądry starzec też ma wszystkich w dupie, taki z niego mądry starzec. Co, gdzie on w ogóle idzie? A.
Hmm. No zagwiżdż do niej.
Bude
Musisz być w kolekcji Biedry. Taka hot laska jak ty. A w ogóle, a, tak zastanawiałam się, czemu on nie jest zazdrosny o nią. Ale ten pieprzony A C R by musiała w ustawieniach zmieniać. Nie chcę. Może to lepiej. On w sumie i tak ze swoimi dziećmi to ma pod górkę i wnuczkami. Nikt go za bardzo nie lubi oprócz tej dwójki, także no...
Bude flu flu.
Kurde, trochę to się schodzi.
Mista? Gio.
Chyba za bardzo chemii ze sobą nie mają, albo coś. W ogóle co ją kręci, co odrzuca?
No so.
Aha, nic ją nie kręci, nic jej nie odrzuca. No to raczej chemii w ogóle nie będziesz mieć. Nie, podoba jej się teoretycznie. Aha, ale ma brak... Dobra, coś się, coś się zdzbaniło tutaj ostro. Dobra, co ja w ogóle robię? Ja powinnam się zajmować tym dziadem. Kurde, on znika. Dawaj! O, ona chce sama z siebie wolny taniec w ogóle. Yy. Yy. Jezu, ale ta gra mi ścina. Przepraszam, ale to nie jest moja wina. Po prostu chyba... To chyba wina pani Zadeckiej, albo nie wiem kogo. No jest w ogóle ten goryl. Hmm. No to też poflirtuj z nim. No nie, nie podoba ci się. Czemu? No, popsułaś wszystko. Nie. O, chcę zrobić zdjęcie. Aha, ale... Ale chyba nie ma takiej opcji zrobienia zdjęcia. Dobra, w ogóle, Patodziad, przecież ty znasz tą historyjkę na pamięć. Już kiedyś tutaj byliśmy. Także naucz panią Zad... A, nie nauczysz. No trudno. Bo ty umiesz tą, tą historyjkę, prawda? O, smocza legenda, no umi. No to idziemy se. Nie, to nie. Do domku se pójdziemy. Naura. Ona chce iść na randkę. On też. Kurde, pani Zadecka, będzie zaraz misja. A co chce patodziad? On chce poznać kogoś nowego. To nie będzie trudne na wakajkach. Chociaż w sumie patodziad to chyba zna już wszystkich w ogóle całej Werony i z okolic nawet. <laughs> On zna za dużo tych simów. Okej. Dobra, to wracamy. Nie, chyba raczej podróżowanie po tych parcelach publicznych trochę nie ma sensu. Bo w sumie chciałam coś takiego zrobić panią Zadecką, żeby zdobyć yy, wszystkie perki w walizeczce. Ale na przykład jak ona nie może korzystać z telefonu, to już sobie nie zamówi jedzenia na wynos. I to już mi to uniemożliwia. Ewentualnie moglibyśmy gdzieś ninja poszukać.
w tym, w innych parcelach publicznych, żeby na przykład nauczyła się teleportacji, chociaż przy pomocy inseminatora mogę to robić bez problemu, także to też jest trochę zbyteczne, więc no. Na razie taki luźny odcinek zrobię, takie, tak jakby wprowadzenie do tej serii, a potem czy będę nią... W ogóle sprawdzę, czy coś się w ogóle da spełnić. Na pewno już jej się jedno z automatów spełniło, że pojechała na wakacje. Ale no, na przykład czy ona może lepić w piasku zamki? <laughs> Na przykład, albo szukać muszelek, jakbyśmy pojechali tam do tej wyspy. Nie wiem. No też w sumie taką chujówkę okolicę wybrałam, bo akurat tutaj w tej Takemizu to mam wrażenie, że nic za bardzo nie da się robić. To jest chyba na, najnudniejszy z najnudniejszych terenów. Yy, no dobrze, no to jak słowo się rzekło, prawda? Mm. O, już ma cztery nawet. Odkrywam y, tą tajemną parcelę, Daleki Wschód. Wybieram się na wycieczkę, pi- wypijam herbatkę. No więc może jednak to ma więcej sensu niż nam się zdaje. E, za co tutaj są jeszcze e, te wspomnienia dodatkowe? Kurde, mogła tam pograbić u niego ten ryż. Czy co to tam jest? Takie kamyczki jakieś. Bo tutaj tego chyba nie mamy. Nie mamy, mamy tylko basen. A.
Mm.
Boleh.
Hmm.
Shimishu.
O, pani Zadecka, to jest po prostu szalona osoba. W ogóle te dzieciaki to też, kurde, patrzą, jak stary zdradza panią Zadecką, ich starą i mają wywalone, w to jeszcze się cieszą. Oj, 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 nie. Co ona tak pocałowała go na pożegnanie i chce liwnąć? Nie. Cholerka, jak to zrobić? Poczekajcie. Inny tryb kupowania, tryb budowania. Yy, bo ja tutaj mam coś takiego jak Batbox? No. I pytanie, czy ja mogę tym restartować simów? Bo ja się teraz to załączyło i na póki nie liwnie, to nie przestanie. No szkoda, kurde. To już było tak świetnie. Ech, mm, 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 mm. Make me. Make me smart. A, a, a. Mm. Fix. Kurde, nie wiem. Mam wrażenie, że tym pewnie by się dało ją zrestartować, ale gdzie by to było? Reset. Ale to chyba... Ajajajajajajaj. No nie wiem.
Kurde, no jak to zrobić? Już byliśmy tak blisko sukcesu. No czemu pani Zadeckiej się nagle uruchomiło, że chce stąd liwnąć? A zaraz... O kurde, jak ja pięknie piszę. Musiałam jakiegoś babola walnąć. A, no tak. Przecież to nie są Simsy trzy. O! No i znowu zapomniałam tego kodu. Ach, dobra, w dupie. Może próbujmy zająć jej czas. Dawaj jeszcze do patodziada. Nie. Do patodziada. Mm. Ja tak po prostu sobie opuści ten teren wakacyjny. Aha, dobra. <laughs> A więc chyba na dłuższą metę nie ma co za bardzo jeździć panią Zadecką na, na, na wakajki, bo to i tak nie pyka. Chyba że, no nie wiem, istnieje jakiś mod ograniczający to, żeby się tak z automatu robiło to live, bo gdyby nie to, to byłoby super zajebiście. Tylko teraz pytanie, spróbuję sobie stąd wyjść, zapiszę rozgrywkę i sprawdzę, czy po ponownym przyjściu na tą parcelę będzie pani Zadecka od nowa. Czy to się da jakoś tak obejść? I to chyba będzie na dzisiaj koniec. <laughs> Niestety pani Zadecka jest no, kobietą nie do okiełznania. I przez nią jeszcze mamy więcej ekranów wczytywania. Nawet chyba zrymowałam z tą nie do okiełznania. <laughs> Kurde, no... No ciekawe. No nie, powinna się chyba zespawnować od nowa. Bo też nawet jak robiłam tą serię o zbugowanych N P C, to też ona tak jakby wracała po każdym wczytywaniu parceli na nowo. Normalnie do rozgrywki to też trwało chwilę dłuższą albo krótszą, ale była. Chyba tutaj jesteśmy, nie? Kurde no, pieprzona Zadecka, wszystko popsuła, już było tak pięknie, było tak cudownie, było tak najlepiej. Ach. Kurde, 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 kurde. Kurde, kurde. Kurde no, pani Zadecko. Pani Zadecko. Mm. Brak słów. Tu, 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 tu.
Teraz mi się to jeszcze będzie wczytywało pięćdziesiąt lat, bo czemu by nie? Cholery. No i co? No i? No i jajco, nie mam w ogóle tej pani Zadeckiej. Jak to jest w ogóle możliwe? No jest tutaj niby, no, ale już nie jest w naszej rodzinie. Dlaczego? Why? No. Mhm. Mhm. No dobra, no. Tym bardziej chyba właśnie trzeba uznać, że to będzie koniec tego odcinka. Czy powstaną kolejne odcinki z podróży pani Zadeckiej? Nie wiem. Bo no, jeżeli nie odkryję sposobu, żeby ją troszeczkę na dłużej przyszpilić w danej rodzinie, żeby ona sama z siebie samoistnie nie znikała, no to, no to będzie dosyć słabo. Niemniej jednak dzięki wielkie za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!